Stan prawny działki. Sprawa niby oczywista, a jednak usystematyzujmy kilka elementów. Pierwsza sprawa, sprawdzamy, ilu faktycznie jest właścicieli działki oraz, jeżeli jest ich oczywiście kilku, czy faktycznie wszyscy chcą sprzedać tą działkę i czy chcą ją sprzedać za taką samą cenę. Czy działka nie jest przedmiotem sporu? Bo uwierzcie, naprawdę nie chcecie brać udziału w rozwiązywaniu sporów rodzinnych, no chyba że cena działki właśnie jest uzależniona od rozwiązania tego problemu. Kolejnym elementem, na który warto zwrócić uwagę, to to, czy działka nie jest obciążona ograniczonymi prawami rzeczowymi. Mam tutaj na myśli na przykład służebność, a może jest przedmiotem dzierżawy, a może jest hipoteka. Generalnie to nie jest żaden problem do przeprowadzenia transakcji, tylko po prostu trzeba mieć świadomość, że taka sytuacja jest, występuje i wiedzieć, w jaki sposób dalej postępować, aby bezpiecznie przeprowadzić transakcję. Obserwujcie nas po więcej, w kolejnych filmach będziemy omawiać następne elementy, na które warto zwrócić uwagę przy zakupie działki.